Księga Zachariasza, rozdział dwunasty.
Wyrocznia. Słowo Pana o Izraelu. Mówi Pan, który rozpiął niebiosa, ugruntował ziemię i stworzył ducha człowieka w jego wnętrzu.
Proroctwo rozpoczyna się od przypomnienia, co stworzył Bóg, jaka jest Jego moc, tak aby ci, którzy to proroctwo będą czytać, pamiętali o tym, że są to słowa kogoś, kto może wszystko i spełnią się na pewno.
Oto ja uczynię z Jeruzalemu puchar taczania się dla wszystkich ludów wokoło. Niedola dotknie także Judę przy oblężeniu Jeruzalemu.
Prorocy często porównują gniew Boga do pucharu jakiegoś odurzającego napoju. Człowiek czy naród, na który Bóg się gniewa, jest podobny do człowieka pijanego. Traci kontrolę nad sobą i zaczyna działać na swoją zgubę. Przyjdzie taki czas, że wiele narodów na swoją zgubę zaatakuje Jerozolimę. Ucierpią przy tym także Żydzi, którzy będą jej bronić, ale to atakujący będą przedmiotem Bożego gniewu i dla nich to oblężenie skończy się gorzej.
W owym dniu uczynię z Jeruzalemu ciężki kamień dla wszystkich ludów. Każdy, kto go będzie podnosił, ciężko się zrani, gdy zbiorą się przeciwko niemu wszystkie narody ziemi.
To oblężenie Jerozolimy będzie niezwykłe, bo będą ją oblegały wszystkie narody ziemi. Trudno uwierzyć, żeby mogło dojść do tak zgodnego współdziałania wszystkich narodów w jakimś celu. Trudno też uwierzyć, żeby Jerozolima mogła się obronić przed taką ogromną armią, ale coś takiego zapowiedział Bóg, dla którego wszystko jest możliwe.
W owym dniu, mówi Pan, dotknę trwogą wszystkie rumaki, a ich jeźdźców obłędem. Lecz nad domem Judy będę miał oczy otwarte, a ślepotą dotknę wszystkie rumaki ludów.
Bóg włada wszystkim, panuje nad każdym człowiekiem i każdym zwierzęciem i wykorzysta swoją moc, żeby obronić Jerozolimę. Upośledzi i ludzi, którzy będą oblegali Jerozolimę, i ich konie.
Potem książęta Judy będą mówić w swoim sercu. Mieszkańcy Jeruzalemu mają swoją moc w Panu zastępów, w swoim Bogu.
Ta cudowna pomoc Boga będzie dla przywódców Izraela znakiem, że Bóg rzeczywiście istnieje. Pewnie wcześniej nie będą w to wierzyli.
W owym dniu uczynię z książąt Judy jakby garnek z ogniem wśród drwa i jakby żagiew płonącą w słomie. I będą pożerać z prawej i z lewej strony wszystkie ludy wokoło. Lecz Jeruzalem pozostanie nadal na swoim miejscu.
Jeżeli położy się garnek z ogniem na drwach, to te drwa się spalą. Jeżeli położy się głownię na słomie, to ta słoma się spali. Podobnie zostaną zniszczone narody, które będą oblegać Jerozolimę. Te narody będą chciały zniszczyć Jerozolimę, ale to same zostaną zniszczone, a Jerozolima zostanie.
Najpierw wyratuje Pan namioty Judy, aby chwała domu Dawida i chwała mieszkańców Jeruzalemu nie przewyższała Judy. W owym dniu ochroni Pan mieszkańców Jeruzalemu, także najsłabszy wśród nich będzie w owym dniu jak Dawid, a dom Dawida będzie jak Bóg, jak anioł Pana na ich czele.
Nie tylko sama Jerozolima zostanie uratowana, ale także ci Żydzi, którzy będą mieszkać wokoło niej. To właśnie oni doświadczą opieki Boga pierwsi. Zostaną w jakiś sposób uratowani, zanim zostanie uratowane miasto. Ci uratowani Żydzi będą otoczeni chwałą, będą wśród nich potomkowie Dawida i będą na czele narodu.
W owym dniu będę dążył do tego, aby zniszczyć wszystkie narody, które wyruszyły przeciwko Jeruzalemowi. Lecz na dom Dawida i na mieszkańców Jeruzalemu wyleję ducha łaski i błagania. Wtedy spojrzą na mnie, na tego, którego przebodli, i będą go opłakiwać, jak opłakuje się jedynaka, i będą gorzko biadać nad nim, jak gorzko biadają nad pierworodnym.
Bóg zrobi wielkie cuda, żeby zniszczyć wrogów Żydów, tych, którzy będą oblegali Jerozolimę, ale będzie też potężnie działał w sercach Żydów, usunie ich zatwardziałość, doprowadzi do tego, że uwierzą w Niego. Dopiero po tym oblężeniu, po tej cudownej pomocy Boga, Żydzi uwierzą, że Jezus jest Mesjaszem. Te słowa będą patrzeć na tego, którego przebodli, pasują do Niego. Dopiero wtedy jako naród zrozumieją, że odrzucili Mesjasza.
W owym dniu będzie w Jeruzalemie wielkie narzekanie, jak narzekania o Hadad Rimmon na równinie Megiddo.
Będzie narzekał kraj, każdy ród z osobna. Ród Dawida osobno i jego kobiety osobno. Ród domu Natana osobno i jego kobiety osobno. Ród domu Lewiego osobno i jego kobiety osobno. Ród Szimei osobno i jego kobiety osobno. Wszystkie pozostałe rody i ich kobiety osobno.
Ta świadomość, że odrzucili Mesjasza, wywoła w Żydach wielki smutek. Będą wszyscy opłakiwać to, co zrobili ich przodkowie. Ta żałość będzie udziałem wszystkich, wszystkich rodów i wszystkich Żydów.
Śpiewać chciałbym, co czuję dziś, co w mojej duszy gra. Jak bardzo radość rozpiera mnie na myśl, że Boga znam. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Dokoła popatrz na braci swych, na dobrze znane twarze. Gdy Pan powróci, pójdziemy z Nim powietrznym korytarzem. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Gdy mija czas i za rokiem rok odchodzi w siną dal, my wiemy, każdy kolejny krok dzień chwały zbliża nam. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Wesele blisko i przyjdzie czas, gdy zasiądziemy z Panem. Więc wielka radość rozpiera nas, bo zaproszenia mamy.
Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch.